O. Jeszcze nie skończyłem. Po co zamykać okiennicę? Ja się czuję bezpiecznie. Zostawcie nas w spokoju. My wam nic nie robicie. Nie robimy złego, jak to się mówi. Blachą? Całe te wszystko? Trzeba puknąć się w głowę. Bóg jest z nami. Właśnie. Pożary. Krzysztof coś opowiada, jakieś nie wiadomo co. Po prostu bądźcie sobą, a nie po prostu tracicie szacunek do drugiego, do drugiej osoby, jak to się mówi. O, tak właśnie mogę powiedzieć. No. Na dobranoc. Wszystkiego dobrego. Życzę wszystkim wam, cholerę jasna. No. <laughs>